Hej, cześć, siemanko, jestem ProPlayer i dzisiaj będziemy nagrywać jak... Yy, Niko Gamer jestem i dzisiaj będziemy nagrywać jak mój kole... moich dwóch kolegów i jedna koleżanka będą się ścigać na hulajnogach, no i...
Kolegów. Siema! Cześć! Siema!
A więc dobra. Nie wiem, czy wszystko widać.
Cześć kolegów!
No, ale dwóch się będzie ścigać. Dobra, trasę widać. Trzy, cztery, start! Dobra. Oliwier na prowadzeniu. Szybciej! A tu mój kolega. A tam dobra. O, o, jadą, jadą. Nie wiem, czy widzicie ich. Julka, Julka, Julka.
Wygrałem! Ej, kto wygrał?
No.
Piszcie w komentarzach.
O, piszcie w komentarzach, kto wygrał.
Jeszcze raz wyścig, tylko ja teraz.
Ten na zielonej hula... Kto wygrał? Ten na zielonej hulajnodze? Czy ten na tej jakby elektrycznej? Perfekt, perfekt. No dobra, ścigacie się.
Stawiałem te łapki.
A tam moja koleżanka wyjechała. Dobra, do nich wracam. Dobra. Julka! Nagrywam na YouTube'a.
No to teraz, ej, teraz twoja, teraz ja z wygraną.
Teraz ten mój kolega z wygraną, czyli Julka. O kurde.
Ja, ja byłem drugi. No ale ty nie
Julka versus Alex. Czyli Cox B S. Wbijajcie na kanał. Ty kawałek zapalniczki znalazłem. Ej, znalazłem kawałek zapalniczki. Kawałek zapalniczki. No dobra, ścigacie się.
Ja mam zapalniczkę.
Ścigają się czy nie? Napiszcie w komentarzach, czy ścigają, czy nie. Ja też za pół godziny. No i kolejne auto. Nigdy tego wyścigu nie zrobią. Omija ich ładnie. Chyba nigdy nie skończę. Hmm. Zachęcam do subskrybowania tego kanału. Wbijam pięć subskrypcji. Kurna, Julka po angielsku mówi.
Wygrani teraz! Oskar teraz wygrani! Czyli Aleks i Julka. Nie ścigasz się, Oliwier! Wygrani teraz! Start! A dobra, nie na... Stop, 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 stop. Stop! Julka, teraz się nie możesz zagapić. Jeszcze raz, bo Julka się zagapiła.
No i dobrze, mogę wygrać.
Auto! Nie, ta. Oplem jakimś jeździ. Moje to prawdziwa B M K. Widać ich tam w tle. Auto też.
Oj, daj Oskarowi.
Ej, no dobra, ścigajcie się. Mam ustawioną kamerę, ścigajcie się. Start! Nie no, start! Halo, jadą? Oni już pojechali, o jeny. O, wracają, wracają, widzicie? Dobra, tu was be-, tu będziecie widzieć. O, Aleks! Aleks pierwszy! Uhu! I tym, tym wstępem, z tym końcem zakończymy odcinek.
Ej, Oliver, to ty ze mną się ścigać, ale daj, ale. Nie, ale już nie, już nie.
To elo! Uhu.